I mamy takie zadanie. Dany jest prostokątny trójkąt, w którym jedna z przyprostokątnych ma długość osiem centymetrów, a druga przyprostokątna ma długość piętnaście centymetrów. Oblicz długość przeciwprostokątnej. No to najlepiej znowu narysować sobie tutaj trójkąt, żebyśmy widzieli sytuację. Oczywiście mowa o trójkącie prostokątnym. I teraz tutaj mamy kąt prosty. Przypominam, że przyprostokątne to są te boki, które są przy kącie prostym. Jedna z przyprostokątnych ma długość osiem centymetrów, a druga przyprostokątna ma długość piętnaście centymetrów. Oczywiście ten rysunek jest rysunkiem pomocniczym, on tu nie do końca nam odzwierciedla faktycznie długości. I mamy obliczyć długość przeciwprostokątnej, czyli bok leżący naprzeciw kąta prostego. No i z twierdzenia Pitagorasa wiemy, że suma kwadratów przyprostokątnych jest równa kwadratowi przeciwprostokątnej. A mogę też zacząć z drugiej strony i od razu napisać, że przeciwprostokątna do potęgi drugiej to jest jedna przyprostokątna, czyli osiem centymetrów do potęgi drugiej, dodać piętnaście centymetrów do potęgi drugiej, czyli x do potęgi drugiej, osiem do kwadratu to jest sześćdziesiąt cztery, oczywiście centymetry kwadratowe, jeśli piszemy jednostki, dodać piętnaście do drugiej, piętnaście razy piętnaście, dwieście dwadzieścia pięć centymetrów kwadratowych, a zatem x do potęgi drugiej, sześćdziesiąt cztery i dwieście dwadzieścia pięć, to mamy dwieście osiemdziesiąt dziewięć centymetrów kwadratowych. A zatem x będzie pierwiastek z dwieście osiemdziesiąt dziewięć, mogę napisać pierwiastek z dwieście osiemdziesiąt dziewięć, oczywiście już centymetry, bo opuszczam, czyli to jest siedemnaście centymetrów. Czyli długość przeciwprostokątnej to siedemnaście centymetrów, czyli przeciwprostokątna jest równa, albo jej długość wynosi siedemnaście centymetrów. Pamiętajcie, żeby te odpowiedzi były wraz z jednostkami.